Cześć Tradingowa Polsko, Filip z tej strony i kolejne podsumowanie ubiegłego tygodnia, to znaczy zobaczysz transparentnie wszystkie transakcje, które zamknęliśmy w ramach jednej ze strategii, którymi się dzielimy, tak po prostu. Także transakcja po transakcji zobaczysz, ile można na rynku Forex w skali tygodnia hipotetycznie zarobić. Mówię hipotetycznie, bo to też nie jest tak, że tak to wygląda co tydzień, zresztą dzielimy się wszystkimi transakcjami, także te stratne też zobaczysz. Jest to normalna sprawa. Zostań koniecznie do końca tego nagrania, ponieważ podzielę się taką informacją, takim smaczkiem odnośnie naszego rozwoju, więc będzie się działo. No i jedna z osób, która pod ostatnim nagraniem zostawiła komentarz, dostanie dostęp właśnie do tego rozwiązania za darmo, totalnie za darmo. Dlaczego? To też pod koniec nagrania dowiesz się, jak to wygląda w praktyce. Także przechodzimy na ekran mojego komputera. No i pokazuję Tobie rezultaty, opowiem troszkę o tej strategii, no i te rzeczy, które przed chwilą wymieniłem. Lecimy z tematem. Krótka klauzula informacyjna, to znaczy musisz pamiętać, że rynek Forex czy giełda, w ogóle inwestowanie wiąże się z ryzykiem i wszelkie rezultaty, które zobaczysz, nie są gwarancją tego, że tak to będzie wyglądało w przyszłości, ponieważ tak jak powiedziałem przed chwilą, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak to będzie wyglądało. Czasami jest dzień, oczywiście jedna transakcja stratna, dzień, tydzień, czy też miesiąc stratny, może być również stratny i rok. Mnóstwo funduszów inwestycyjnych <laughs> pokazuje, że da się to zrobić. U nas faktycznie bywały miesiące stratne. Można to zaobserwować chociażby analizując poprzedni rok, 2020, więc tak, bywały takie miesiące, nie ma wstydu, jest to jakby wpisane w ten biznes, więc no trzeba się z tym pogodzić. Więc to, co zobaczysz, te rezultaty, a konkretnie już sobie przechodzimy 420,5 pipsa w skali tygodnia, to nie jest tak, że to tak będzie wyglądało z tygodnia na tydzień. To musisz się jakby z tym liczyć. Jeden tydzień bywa lepszy, drugi gorszy. Czasami nawet otrzymujemy wiadomości, dlaczego nie pojawiają się żadne informacje na grupie. Jest zresztą też grupa darmowa, możesz dołączyć, sprawdź sobie w opisie tego nagrania, znajdziesz na pewno link. Natomiast co do tych wiadomości, no czasami piszą do nas ludzie, piszecie też zresztą wy nawet, dlaczego tego dnia nie pojawiła się żadna informacja, nie zawieracie żadnych transakcji, co jest w ogóle grane. No nie zawieramy transakcji, nie ma informacji, ponieważ nie ma odpowiednich warunków handlowych do tego, żeby po prostu ten handel i te transakcje otwierać. Jest to normalna sprawa. Jakby rynek nie jest czymś takim, co daje ci przez cały czas te okazje, a może inaczej. Okazje może dawać przez cały czas, ale też w zależności od danej strategii. Akurat strategia, o którą są oparte te informacje, te tak zwane, jak to większość ludzi mówi, sygnały Forex, no jest taka, a nie inna, więc wiadomo, że tych okazji nie będzie co 5 minut, czy nie wiadomo ile. No czasami bywają dni, że nie ma ich w ogóle, po prostu. Jest taka, a nie inna sytuacja na rynku, nie ma warunków handlowych i po prostu wtedy ten handel nie występuje. Pamiętajcie, że lepsze to niż handlować na siłę.
bo wtedy jak najbardziej możemy popełnić jakieś błędy, no przecież nie o to chodzi. Jeżeli jest jakaś strategia, są jakieś zasady, trzeba się ich trzymać, trzeba według nich handlować i dopiero wtedy możemy liczyć na jakieś ciekawe rezultaty. Oczywiście też patrząc w kontekście długoterminowym, bo rezultat, nawet ten, który widzisz przed sobą, 420 pipsów w skali tygodnia, możemy się podniecać, super fajnie. Oczywiście my się cieszymy z tego powodu, to nie jest tak, że się nie cieszymy. Natomiast nie podchodźcie do tematu, jeżeli jesteś na przykład nową osobą na tym kanale, że widzisz taki rezultat i nagle będziesz wierzyć we wszystko, nawet nam. To jest jakby teraz prosto z mostu mówię, nawet nam. Sprawdź nas przez dłuższy okres czasu, sprawdź nasze rezultaty wcześniejsze, zobacz opinię na ten temat i tak postępuj, zrób research generalnie i tak postępuj z każdą, wydaje mi się, formą edukacji, z której chcesz czerpać i tylko wtedy no, będziesz budować gdzieś tam tą swoją świadomość mocniej, a nie wierzyć czy patrzeć tylko przez pryzmat, no przykładowo takich rezultatów. To czasami bywa mocno zgubne, tym bardziej jeżeli widzimy jeden rezultat, a to jest właściwie tylko tydzień czasu. Ale tak jak powiedziałem, no cieszymy się. <laughs> Jak najbardziej jest się z czego cieszyć. Być może nie brzmiało to jakoś super marketingowo, ale nie zawsze musi brzmieć, także tak to po prostu wygląda. 420,5 pipsa w skali tygodnia. Po lewej stronie widzisz wszystkie screeny, czyli dokładnie czas otwarcia transakcji, typ, to znaczy kierunek zlecenia, czy był to kierunek wzrostowy, czy spadkowy. Widzisz wolumen tej transakcji, czyli jej wielkość, na jakim instrumencie dana transakcja była otwierana, przy jakiej cenie, przy jakiej cenie była zamknięta, w jakim czasie była zamknięta, no i końcowy rezultat. Wszelkie rezultaty, jeżeli ktoś handluje na platformie MetaTrader 4 czy też MetaTrader 5, wie o co kaman. Wszelkie te statystyki, dane, no może stąd wyciągnąć, może zatrzymać sobie nagranie i po prostu popatrzeć, jak to wyglądało w perspektywie tych wszystkich transakcji. A te transakcje to są transakcje, które zostały zamknięte w ubiegłym tygodniu, tak pokrótce mówiąc. Zgodnie właśnie z tą strategią mogę już zdradzić PSND, za chwilę o niej powiem troszkę więcej. W zasadzie w którym miejscu możesz się nauczyć też tej strategii, więc może być trochę ciekawie. Natomiast jeszcze raz, jeżeli jesteś osobą początkującą, nie wiesz totalnie w ogóle, czym są te pipsy, nic ci to nie mówi, nie wiesz, czy 420 pipsów to jest dużo, czy jest mało, to masz taką małą ściągę po prawej stronie. Natomiast w prawym górnym rogu zamieszczam w karcie nagranie, w którym opisuję, czym są w ogóle pipsy i jak je obliczać. Dzięki temu zbudujesz trochę większą świadomość i wiedzę w tym temacie. Będzie tobie po prostu łatwiej, tym bardziej, że pips pipsowi nie równy, ale tego dowiesz się już z nagrania. To zależy też od pary walutowej. Natomiast mniej więcej, tak mniej więcej, około Żeby tobie też zobrazować i przełożyć na konkretną walutę, w tym wypadku akurat dolary, to jeżeli te wszystkie transakcje otworzyłbyś i zamknął na 0,01 lota, taki byłby wolumen twojej pojedynczej pozycji, to wynik, jakiego mógłbyś oczekiwać mniej więcej, raz jeszcze powtarzam, w skali tygodnia to jest 42 dolary. Transakcja otwarta na 0,1 lota to jest 420 dolarów, no i otwarte na jednym locie to jest ponad 4200 dolarów. I tu zawsze, zawsze, za każdym razem powtarzam, do znudzenia. Dziwię się, że jeszcze ludzie to tolerują i nie piszą w komentarzu, no nie, nie gadaj już więcej o tym. Żeby otwierać transakcje na jednym locie, no musisz mieć naprawdę konkretny kapitał. To nie jest nawet, nie wiem, 10 tysięcy dolarów czy 20 tysięcy dolarów, po prostu tych transakcji jest za dużo. Oczywiście możesz wtedy otwierać te transakcje na jednym locie, natomiast zwiększasz drastycznie ryzyko na swoim rachunku, a przecież nie o to chodzi. Taki przykładowy money management, czy też schemat zarządzania ryzykiem oczywiście możesz znaleźć na naszej grupie i osoby, które mają dostęp do tego produktu, to otrzymują coś takiego. Natomiast ty, jeżeli będziesz zawierać jakiekolwiek transakcje, na przykład bazując na grupie darmowej, pamiętaj, że no musisz dostosować wielkość pozycji, ten wolumen swojej pozycji do kapitału, jaki masz na swoim rachunku. To jest bardzo, bardzo istotne. Dzienne rezultaty, jak to się klarowało od poniedziałku do piątku, widzisz po prawej stronie od 19 do 23 kwietnia. Widzisz tutaj, że jeden z dni był zresztą stratny, minus 64,7 pipsa, zdarza się. Była to jakaś wisząca transakcja chyba od jakiegoś czasu po prostu zamknięta. Na tyle był fajny, ciekawy zysk wypracowany już w tym tygodniu, w ostatnich dniach, że można było pozbyć się po prostu jednej z pozycji gdzieś tam, która sobie wisiała od jakiegoś czasu. I przechodząc do strategii już, czyli PSND, strategia skrót od prościej się nie da po prostu. Powiedziałem, że przekażę tobie informację, gdzie można się tej strategii nauczyć, no bo co innego jest dostawać informacje na grupie, kiedy my wchodzimy w daną transakcję zgodnie właśnie z zasadami z tej strategii, a co innego jest samemu sobie takie okazje generować na podstawie właśnie założeń z tej strategii, które są mega, mega proste. I jeżeli <laughs> myślałeś, że trading może być skomplikowany, a może być skomplikowany, a chciałbyś jednak rozpocząć być może swoją przygodę właśnie od jakichś takich prostych założeń, od czegoś, co jesteś w stanie naprawdę opanować w przeciągu no maksymalnie kilku godzin, to oczywiście do tego dochodzi praktyka, bo mówimy tutaj o założeniach, ale praktyka jest właśnie czymś, co będzie powodowało te różnice. To same założenia naprawdę jesteś w stanie opanować bardzo, bardzo szybko. I do takich założeń, do takich początkowych kroków, do tego, co kryje się pod tą strategią, Zapraszam Cię na najbliższe spotkanie o godzinie 20 we wtorek, właściwie w każdy wtorek możesz się takich założeń po prostu dowiedzieć, wystartować, spróbować, zobaczyć, co właściwie się za tym kryje, że no można takie, a nie inne rezultaty generować. Więc to jeżeli chodzi o strategię. I teraz przejdziemy sobie do jednego z elementów, na który podejrzewam każdy z poprzedniego nagrania czeka, każdy z ludzi przynajmniej, którzy skomentowali poprzednie nagranie, to znaczy jedna z osób, które skomentowały, za chwilę sobie zobaczymy, która, jaki komentarz był najbardziej ciekawy, dostanie dostęp do rozwiązania totalnie za free na miesiąc czasu i podobna zasada będzie przy tym nagraniu, czyli jeżeli pod tym nagraniem znajdzie się minimum 30 lajków, 30 łapek w górę, czyli zrób to od razu, najlepiej tego lajka zostaw i zostaw też komentarz, bo właśnie spośród osób komentujących jedna osoba zostanie wybrana do tego, żeby mieć dostęp na miesiąc za free do tego rozwiązania, do tych sygnałów, do tej grupy informacyjnej. To jest mega istotne. I teraz jakby kryterium tego wyboru będzie polegało na najbardziej ciekawym pytaniu do naszej serii pytań do tradera. Zamieszczam zresztą tę serię, bo to jest coś nowego, co się pojawiło na naszym kanale. Zamieszczam w prawym górnym rogu. Możesz zobaczyć, jakie już pierwsze pytania wylądowały do naszego tradera. Natomiast każde następne, oczywiście, które będzie od Was lądować, będziemy nagrywać na ten temat kolejny odcinek. I najciekawsze pytanie, które wyląduje poniżej, osoba, która je zada, dostanie dostęp do tej grupy informacyjnej. Ale zobaczmy, jak wyglądały poprzednie komentarze. Mega, że wszystko jest transparentne. Oczywiście wysokich wyników, wartościowe materiały, życzę sukcesów, super. Myślę, aby zacząć grać na rynku Forex, ale ilość informacji jest ogromna, nie wiadomo od czego zacząć, aby dobrze profitować. Wiesz co, Bogdan, zacznij od najbliższego spotkania wtorkowego, godzina 20. Myślę, że wiele rzeczy będzie w stanie tobie poukładać. Link w opisie oczywiście. Super wyniki, gratuluję. Dopiero zaczynam swoją przygodę. Bardzo dużo czerpię z kanału, dużo wartościowej wiedzy, fajnie. Tutaj podejrzewam, że jest odpowiedź nieźle, super, witam, od dłuższego czasu interesuję się tradingiem. Dzięki dołączeniu do sygnałów nauczyłbym się profesjonalnego tradingu. Nie do końca, Michał, ale jest to już jakiś krok do przodu. I tutaj widzę, że Michał jako jedyny tak jakby zargumentował, dlaczego on ma być tą osobą, która ma dostać dostęp na miesiąc czasu, więc bo będzie dzięki temu nauczy się profesjonalnego tradingu i tak dalej. Mówię, nie do końca, od ciebie też zapraszam na godzinę 20 we wtorek, natomiast uwagi na tą twoją argumentację, a nie tylko jakby takie same superlatywy, tak to nazwijmy, w kierunku naszych rezultatów, co jest super, za wszystko dziękuję naprawdę serdecznie. Natomiast teraz od kolejnych odcinków, od kolejnych podsumowań sytuacja się wyjaśnia, bo po prostu najciekawsze pytanie zadane do naszego tradera będzie zgarniało dostęp, więc super, że są fajne wyniki, bardzo się cieszę, że cieszycie się również z nami. Dobrze to wymieniłem, <laughs> dobrze to powiedziałem, że cieszycie się również z nami. Natomiast najciekawsze pytania będą właśnie tymi, które będą profitować pod kątem dostania dostępu do tej grupy informacyjnej. Michał Malinowski, ciebie natomiast proszę o odezwanie się na support@eliteexpert.club. Na tego maila napisz informację, że zostałeś osobą wybraną do otrzymania dostępu do grupy informacyjnej na miesiąc czasu za free i podlinkuj ten link do nagrania z naszego YouTube'a, żeby tam osoby z supportu po prostu wiedziały, z czym to się je. Smaczek, który miał być na końcu, to informacja o naszym nowym kanale, który jest stricte o tematyce biznesowej i inwestycyjnej. Pojawiło się tam już pierwsze nagranie, także zapraszam Cię do tego nagrania, zapraszam Cię na kanał. Oczywiście zostaw subskrypcję pod tym, jak i pod tamtym kanałem, żeby Cię żadne nowości nie ominęły. A my widzimy się oczywiście w kolejnym podsumowaniu już za tydzień. Do zobaczenia, cześć.